5 lipca w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim odbyły się bezpłatne, drugie już warsztaty organizowane w ramach Uniwersytetu Samorządności.
Jest to projekt finansowany z budżetu województwa podkarpackiego w ramach Podkarpackiego Programu Odnowy Wsi. Dzisiaj odbywają się drugie warsztaty, dotyczą one pierwszej pomocy przedmedycznej. Spotkanie to dzisiejsze prowadzi pan młodszy aspirant Grzegorz Łojek.
Pierwsza pomoc obejmuje zespół czynności podejmowanych w celu ratowania osoby w stanie nagłego zagrożenia zdrowotnego. To bardzo cenna i przydatna umiejętność.
Mamy dużo potwierdzonych przypadków osób, które znajdując się na miejscu zdarzenia udzieliły pierwszej pomocy i dzięki temu ten poszkodowany miał szansę na przeżycie i na powrót do pełnej sprawności.
Cieszy fakt, że coraz więcej osób potrafi szybko reagować i poprawnie udziela pierwszej pomocy w sytuacjach, które tego wymagają, mówi ratownik medyczny z Komendy Wojewódzkiej PSP w Rzeszowie Grzegorz Łojek.
Ta świadomość jest większa, zarówno u dzieci, i u osób dorosłych. Myślę, że już coraz więcej osób chętnie podchodzi, nie boi się udzielać tej pomocy osobom poszkodowanym.
Warsztaty prowadzone w Sędziszowskim Domu Kultury podzielone były na dwie części.
Pierwsza część to jest część teoretyczna, na której to pan Grzegorz przybliży aspekty prawne udzielania pomocy. Natomiast druga część będzie już czysto praktyczna przy wykorzystaniu sprzętu, manekinów, które tutaj pan Grzegorz przywiózł ze sobą.
Przez kilka godzin warsztatów uczestnicy naszego szkolenia będą uczyć się udzielać pierwszej pomocy. Będziemy prowadzić resuscytację krążeniowo-oddechową z użyciem automatycznego defibrylatora zewnętrznego, czyli takiego urządzenia, które ratuje życie poszkodowanych, a takich defibrylatorów w naszym województwie znajduje się bardzo dużo. Powiemy sobie kilka słów na temat zadławień, zadławień u osób dorosłych, zadławień u dzieci i jak zatamować krwotok, a przede wszystkim jak zachować się w sytuacji, kiedy dojdzie do nagłego zatrzymania krążenia albo wtedy, gdy spotkamy osobę, która jest nieprzytomna.
Poza warsztatami z zarządzania kryzysowego i szkolenia z pierwszej pomocy w ramach Uniwersytetu Samorządności przewidziano jeszcze 4 spotkania dotyczące produktu ekologicznego, etnografii oraz historii powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Warsztaty są bezpłatne i mogą w nich wziąć udział wszyscy chętni mieszkańcy powiatu ropczycko-sędziszowskiego.